No, dzień dobry. No, właśnie y, wracałem do domu i za bramką była y, paczka. Widz wspaniały, jakaś wspaniała osoba wysłała. O, i pierwsze trzeba... O, to smalec chyba.
Pokaż.
No.
Smalec z mięsem ogórkiem kwaszonym.
A to biała kiełbasa.
Kiełbasa biała.
A to, o.
Normalna kiełbasa. To znowu smalec.
O. A to filet.
Filet. A to, co to jest?
O.
Gulasz.
Kiełbasa.
Angielski.
A i tu jest, o.
A tu co to? Szprot.
A i tutaj. O, i, i piwa cztery.
Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem.
A, a to ja nie będę pił. No niech leżą. Niech będą.
I liścik otrzymaliśmy. W paczce był. Oto liścik.
O, i kupiłem właśnie. Mopr nie chciał płacić, a kupiłem na zimę takie trepery, że jakbym tego...
Buty. I o, liścik w paczce był.
To przeczytaj.
Dzień dobry, szanownym panom. My, mieszkańcy Gdańska, względem uznania panu twórczości,
No, pozdrawiam Gdańsk.
panu twórczość przesyłamy symboliczny prezent na dowód podziwu. Pragniemy zaznaczyć, że pan, panie Kononowicz oraz panie majorze Suchodolski jesteście największą wartością kulturalną, jaką posiada Białystok. Władze miasta Białegostoku powinny ufundować panom specjalną rentę za dobra kulturalne, jakie wnieśliście jako jedyni, jedyni w Białymstoku na przestrzeni dziejów nowożytnych. Pozdrawiamy i życzymy panom zdrowia, humoru oraz sił w dalszym wznoszeniu wszystkich, wszystkich ludzi a na wyżyny duchowe. Pozdrawiają mieszkańcy Gdańska. I my też pozdrawiamy Gdańsk. Ja, Major.
Cały, cały Gdańsk pozdrawiam.
Tak? I szanowne, i szanowne państwo, przyszedł do mnie dzisiaj liścik też.
I wszystkich widzów.
Też chciałem pozdrowić ee, pana Sebastiana z, z okazji osiemnastu urodzin ee, Pozdrawia Natalia,
O, Natalia.
ale nie będę nazwisko mówić, tylko pani Natalia pozdrawia. I ja pozdrawiam bardzo serdecznie, z całego serca pozdrawiam. Panie Sebastianie, życzę, życzymy panu długich lat życia, zdrowia, szczęścia i wszystkiego najlepszego.
I wszystkiego dobrego.
Ale Wojtek, ten, to co ja powiedziałem, to ona prosiła, ta kobieta, żeby nie wrzucać na YouTube, tylko żeby wysłać do niej mail. Ona tu podała mail w liście, e-mail, i żeby do niej wysłać te życzenia i żeby ona tylko otrzymała. I ona, żeby z chłopakiem miała. Wiesz, jak to zrobić?
No już tu to film będzie. To, to będzie, niech będzie to na, im na pamiątkę.
Eee, I chcę odczytać eee, zaraz, zaraz oraz eee, numer, kartki numer, proszę o odczytanie treści moich życzeń oraz o dodanie dobrego słowa Bożego od siebie. Aha, kartka numer dwa. Chciałbym złożyć życzenie dla Natalii, dla Sebas- od Natalii dla Sebastiana Dzbana. Z okazji osiemnastu Twoich urodzin życzę Ci zdrowia, bo zdrowie jest, Sebastian, najważniejsze. Wyższego pas, pasata od sąsiada Karola, wielu funtów Bożych bycia razem, dopóki płot nas nie rozdzieli. Oby nigdy się to nie zdarzyło. Wspólnych, pięknych chwili ze mną. E, wspomnienia takie kiedyś to były czasy, dzisiaj to nie ma czasów, ale będę wspaniałej studniówki Bożej ze mną. Oby udało się nam się realizować nasze wspólne plany. I życzę ja dołożę i życzymy my, żeby to, co pani Natalia e, dla ciebie, Sebastianie, życzy,
I Major.
To żeby się spełniło się tobie, żeby było spełnione te życzenia. Z całego serca życzymy. Ja, Major i Meksykano. Trzech życzymy.
No i...
I jeszcze jedno życzenie. Ktoś mnie oskarżył, że ja kiedyś nie otrzymałem paczkę, otrzymałem paczkę, a nie złożyłem życzenia i że ja jestem wzywany do Komendy Głównej Policji w Warszawie, że ja zajmuję się, mam grupę terrorystyczną.
Ha, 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 ha. Śmiechu warte.
E, to jest nieprawda, to jest kłamstwo, oszustwo. Mam adres tego pana i bardzo to przykro dla mnie, tak, że pan napisał, panie Andrzeju yy, z Radomia, i to będą wyciągnięte wnioski od pana. Następne. E, szanowny pan Kononowicz, kochany moje nie dziejuja, tobie, majorowi, a za to jest chuju. Wziął paczkę i mnie nie pozdrowił na kanale YouTubie, choć prosiłem o to i to kilka razy. Z tej strony mecenas Piaseczna, o którym już mówiłeś na kilku filmach. Czemu tak traktujesz fanów? Nie. Fanów nie szanujesz ich i ich próśb o głupie pozdrowienia na YouTubie, którego się domagają.
Paczkę? Jaką ty paczkę wysłał?
Nie, że, że on do mnie paczkę wysłał.
Śmieciu. No ja... Nie ma tej paczki.
Ale nie ma, jest Wojtek, pozdrowie. Domagają się pan Michał, Mariusz, Helka, Adam, Rychwałku oraz Żywca. E, Żywca. Przepraszam, jak może jakaś paczka się przeminęła przez ręce moje, przez majora, czy e, przez nas dwóch.
O, ja odebrałem i pokazałem, że przyszło.
To przepraszam ja w imieniu swoim. A dalej piszesz, mecenasku z Piaseczna, zajmij się tym koninie, w koninie, nie bębenie, bo jak nie, to stracisz fanów i chuja ci zostanie tylko ten suseł major, którego tak kochasz wkurwiaj, wkurwiać, wkurwiać. Pamiętaj w końcu o pozdrowieniu.
Dobra.